Siemanko wszystkim, z tej strony Precyl i witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve. Hmm, cóż, strasznie długo nie grałem. Co mnie bardzo martwi. Um, ale, ale, ale stwierdzam, że po prostu nie wytrzymię dłużej bez tej gry. Akurat mamy jeden silku. Cóż ja chcę zrobić? A więc chcę sobie zrobić... Ee, chcę sobie zrobić... Jak to się nazywa? Bumerang. Chcę zrobić bumerang i też przepraszam, że mam już sześćdziesiąty ósmy dzień. Mm, ale jest to spowodowane tym... Eee, no, add to fuel. Jeny, myślałem, że... że coś do mnie idzie. A to ogień. E, jest to spowodowane tym, że... Boże, te dźwięki wszystkie. Czekajcie, muszę... O, już lepiej. Jest to spowodowane tym, że nagranie mi się niechcący usunęło i, i... I to jest smutne. Zrobię sobie jedną szyneczkę w miodzie. A co? Take. Eee, króliki. Raz, dwa. Dobra. Open. Raz, dwa i trzy, cztery. Tak to chyba się robiło. Um, no i cóż. No niestety nagranie, znaczy nie nag- samo nagranie, tylko ja bezmyślnie przez przypadek usuwając, znaczy robiąc sobie miejsce na dysku, czyszcząc wszystko, um, przypadkowo, Boże, mam wrażenie, że coś do mnie idzie, że idzie do mnie jeleniocyklop. Cholera jasna. Um, no przypadkowo usunąłem nagranie do kolejnego odcinka i, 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 i tak wyszło. Niestety. A take, to chcę mieć przy sobie. Schowam to może do Chestera, tą różyczkę. Mm, a co, niech będzie. Dobra, mamy też jedzonko. I spoko. Ja ogółem chciałbym sobie teraz um, ruszyć, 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 pozbierać troszkę um, trawy i całej reszty przedmiotów potrzebnych na na, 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 na zrobienie um, więcej suszarni. Sam już nie pamiętam, co to tak dokładnie było. Ajajaj, czekajcie moment. Equip. Muszę coś zobaczyć. Attack. Aha, to się na X łapie, okej, o kurde. Zjechałem sobie troszkę życia. E, bo będę potrzebował tych... E, o, o, jest, okej.
No czemu zjechałem sobie znowu życie? Jebany bumerang! Co za kupa! Sobie to... E, nie, to zróbmy sobie jeszcze jedno żarteł, żarełko. Cook. Cook. Jestem w tym słaby. Zajebiaszczo słaby. Mm. Take. E, cook i cook, ok. Ja to sobie zjem. Dobra. Już nigdy więcej nie będę próbował. Głupi bumerang. Wal się. <laughs> Dobra, to ja sobie jeszcze pozbieram przy okazji tutaj troszkę tych item, znaczy itemsów, e, tych pierdołowatych saplingów. Czy drzewiec się gdzieś tutaj kręci? Tak, słyszę go. Chyba że mam zwidy, ale okej. Um, cóż, jestem straszliwie podjarany tym, że e, może czasami... Kurde, ostatni raz bym spróbował, ale nie mam nawet. E, że może mi czasami ten jeleniocyklop głupi się wpierdzielić, ale... Ale chyba damy radę. Mm, ile ja tam tego potrzebuję? E, sam nie jestem pewien. Okej, tutaj jest drzewuch. Pan drzewuch. Cześć, panie drzewuchu. Pik. Pik. I pik. Jeszcze te patyki. I myślę, że starczy nam to na kilka suszarni. E, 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 tylko ile? Z dwie? Ojej, coś tak mało żywiołowo dzisiaj gadam. Czemuż? Czekajcie, jeszcze X. Dobra. Zima się niedługo będzie kończyć. Ja się tutaj herbatki napiłem. Będzie się kończyć za jakieś... Um, no cóż. Za, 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 za jakieś... E, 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 e. Sześć dni chyba. Już powinna się skończyć. Jeżeli do tego czasu mnie nie zaatakuje jelenie cyklop, to się ucieszę. Teraz za bardzo no nie mam co robić. Um, ale myślę, że jak zrobimy tę suszarnię, to następnego dnia ruszymy zwiedzać świat e, gdzieś, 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 gdzieś w te okolice. Chyba, nie, czekajcie. Moment. E, pamiętam, że kiedyś jak grałem, to też mi się właśnie coś tak... Prąd mi chyba wyłączyli czy coś, a ja już to zwiedziłem wszystko i tam gówno było. Um, to, czekajcie, cholera, wyłączam, wyłączam tą mapkę. Hmm, tutaj też wszystko zwiedziliśmy.
Tutaj też nic chyba nie będzie takiego. Więc mój pomysł jest taki, żeby ruszyć się gdzieś, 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 gdzieś tam za bagna? Dobra, pójdziemy sobie tam za bagna. A co? Ech. Tylko tak jak mówiłem, najpierw to podkładajmy i... Czemu to jest królik? What the fuck? E, to miodek trzeba odłożyć. Miodku, odkładam cię. Tym, dydym, dydym, dydym. A mówiąc o miodku właśnie, e, miałem kogoś pozdrowić. <laughs> Więc poprzednie pozdrowienia się skasowały przypadkowo, a więc te będą tak samo suche. A, kurde, kurde, nie mam za bardzo czym palić. Problem. Mam też problem, bo nie mam czym palić. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Eee, a więc pozdrawiam cię. <laughs> Znowu takie zajebiste, suche pozdrowienia. Miałem tego królika od, odłożyć, czy to nie jest ten? To nie jest ten. Oszukałaś mnie znowu, gro. Dlaczego? Dlaczego ty mnie tak oszukujesz? Dobra, może być tu. Na co? Mm, dalej mięsko susz się. Ech, chcę też zabrać właśnie tamte kawałki mięsa, bo one się suszą, nie wiem, kilka dni? Kurde, osiem dni chyba. Nie, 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 osiem dni, tylko trzy. Nie wiem. Ale, ale, ale chciałbym je zabrać. Mam nadzieję, że następnego dnia już będą. Bo jak nie, to problem. Czemu ja nie używam tej lachy? Z tym się szybciej chodzi. Mm. Dobra. To teraz tak. Jakaś siekiera w tobie jest, Chester? Nie schowałem w tobie siekiery. Hmm. Take. Um, siekiera. Potrzebuję trochę drewna. No niestety. Nie ma nigdzie drzewcania. Tym, dym, tym, tym, tym. Później sobie to jeszcze wykopię. Ale to później. Najpierw trzeba ściąć kilka drzewek. Dobra, posadźmy to. E, siekiera jest? Tak jest. Kurde, coś mi się wydaje, że... E, psy mnie zaatakują w nocy. Tego to bym nie chciał. Bardzo, bardzo bym nie chciał.
Um, dobra, zbierzmy sobie to. Super. Później to trzeba będzie wykopać. Ale w międzyczasie posadźmy sobie drew-, drzewka małe, saplingi. Dołóżmy troszkę do ognia. E, schowajmy królika. Chociaż nie, czekajcie, z tego jeszcze mogę sobie zrobić jedno żarełko. To zabierzemy, tak. Um, raz, dwa, trzy, cztery i cook. Ok, miodek odłożymy. E, szynkę też. Um, trzeba ogarnąć ekwipunek. Jeszcze królika można odłożyć tego. Um, teraz tak. Chciałem sobie zrobić te susze. Ale to, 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 znaczy suszarnię. To są suszarnie. Czyli muszę zrobić kilka lin. Mm. Trzy chyba na jedną, prawda? Tak. To ile ja potrzebuję na pochodnie? Dwa na dwa, to jeszcze... Ha. Raz i jeszcze jedną. Dobra. Z reszty mogę zrobić sobie um, suszarnię. Dlaczego sobie robię pochodnie? Bo, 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 bo jak się wybierzemy już na podróż, to raczej nie będę wracał i sobie w nocy... Znaczy nie, jakby coś mnie goniło, o. Boże, gadam takie głupoty. Z tego możemy sobie zrobić... Dobra. Mm, I te suszarnie. Jedna suszarnia. A tu. I druga suszarnia tylko. Dobra. To. Super. Powieśmy od razu mięsko. Niech będzie. A, take. Tym, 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 tym. Dobra. Jest już mięsko. Super, super, super. Ja mam zawalony ekwipunek. To już nie jest super. Equip. Co tam, Chester, masz? A... Czekajcie. Co ja mogę do ciebie wywalić, Chesterów? Masz różdżkę, ok. Mogę do ciebie wywalić flinciochy. Mogę też wywalić do ciebie ee, kill off. I mogę wywalić <laughs> jedną pochodnię. Niech będzie ta. Teraz ee, to chcę mieć blisko gdzieś tutaj przy sobie. W razie czego um, drewno też się przyda na pewno.
I żarełko mieć w ekwipunku. Tu. Dobra. Super. Jest już trochę ogarnięty ekwipunek. E, mógłbym się szczerze podleczyć jednym healing salvem. E, heal. Jest w miarę ok. Dobra. No to gdzie my teraz ruszymy? Ruszymy sobie do wormhole'a. Wylecimy gdzieś na bagna i pójdziemy w tamtą stronę. W razie czego czy mam na... Tak, mam. Super. E, jakieś przydatne przedmioty? E, nie za bardzo. Dobra, to heatstone w łapę. E, czapę mogę ubrać. I szczerze można by było wziąć tą kurtkę. Ale ona mi chyba tylko zawali miejsce w ekwipunku. Na ten dzień albo z dwa nam starczy miejsca. Mm, mógłbym wykopać, ale nie wiem, czy mnie wtedy drzewiec nie zaatakuje. Chyba nie. Dobra, spoko. Dobra. To lecimy dalej. Nie, nie warto marnować czasu. Że co? Serio? Tyle jajek? Coś się zbagowało chyba. Tutaj nie było żadnych pingwinów. Lol, mamy tyle jajek. <laughs> Jak się cieszę. Chociaż nie wiem, co się z jajek robi. Znaczy nie wiem, co się robi z jajek w Don't Starve. A, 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 wormhole, gdzie jesteś? Gdzieś tutaj. Sanity mamy sporo. Jump! Wormhole. Nie, in wormhole. Sorki. Gdzie ja jestem? O kurde, o kurde, o kurde, to nie to. E, ale możemy się tam przejść. A co? To nie ten wormhole niestety. E, właśnie, miałem też taki pomysł, aby, aby, aby... Nie, nie chcę kamienia. Mm. Aby udać się... Um, co ja gadam, jakie udać się? Aby zrobić sobie lodówę. Ale, ale... Mm, nie zrobię jej, dopóki nie będę miał potrzebnych mi e, przekładni. O, to się nazywało przekładnie, pamiętam. Ogółem sam teraz nie wiem dokładnie, e, czego ja szukam, ale tak sobie zwiedzam świat w nadziei, że coś ciekawego znajdę. Ech, zawsze tak chodzę ten okrężną drogą, że się tak wyrażę, um, a nigdy nie patrzę na środek, co może być na środku. A może akurat tam będzie to, co potrzebuję, chociaż tak na pewno nie będzie, bo to jest, to jest Don't Starve. Tum, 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 tum. Co tutaj będzie? No nic. Same kamienie pewnie. Prawda?
Prawda, a dzień się zaraz kończy. Mm. Cóż. Um, zanim zapadnie noc, na pewno rozpalimy ognicho, bo będę musiał troszeczkę podgrzać heatstone'a, za pomocą pochodni tego nie zrobię. No niestety. Um, serio? To tutaj nic takiego nie będzie? Jeszcze dojdę do końca, dojdziemy do tamtego lasku i tam rozpalimy ognisko. Serio, tu nic nie ma. Kurde, no. No peszek. Um, dobra, no to... No to idziemy tam lasek u góry zwiedzać. Zobaczymy, co tam ciekawego będzie. Mm. Mógłbym zgarnąć troszkę silku, ale po co? Co ja ze silku wtedy będę mógł zrobić? Nic takiego, co by mi się przydało. Lol, jak to fajnie wygląda. Taka pajęczyna na dwa podzielona. Jakaś dróżka. Spoko. Czy ja tutaj byłem? Mm. Tak, tutaj będzie się kończyć. Jeszcze w tą stronę można tylko iść. Bo tak to nic ciekawego tutaj nie ma. I już wiem, że rzucanie bumerangiem przynajmniej tutaj na tej wersji jest, na wersji konsolowej jest w cholerę trudne. A tutaj reszta też biom kamienny. Serio? Nic tu nie ma. Tam jest jakieś przejście. Mm. I chyba widziałem zielonego grzyba. Prawda? Kurde, takie małe! No <laughs> nie, ale już wiem, że tam jest większy świat, czyli można tędy się wybrać i coś ciekawego znaleźć. Super. Super, super, super. Heatstone jest już zimne. O, Forowerek mi odpisał. Bo chciałem się zapytać, um, czy, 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 czy już wyszedł uh, dodatek do B F cztery. <laughs> Bo chyba ziomuś ma premium i, i może mnie tak poinformować, bo nie chce mi się szukać. Dobra, to jeszcze przejdźmy ten las. Kupę drewna tutaj można zgarnąć. Kupę drewna. A, a w razie czego mam na ognicho? Tak, mam na ognicho. Spoko. Super, cieszę się. Mm. Chester nie ogarnia za nami. Jak zacznę zamarzać, to, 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 nie to, Boże, to od razu robię ognisko i mam nawet wybrane. Super. Żeby nie zrobić takiej gafy jak poprzednio, że a, zrobiłem sobie zamiast ogniska pułapkę. To już by było niezłe. Czekajcie. Myślę, że można sobie zrobić ognicho tutaj i ściąć kilka drzewek przy okazji.
Nie lubię takich tych biomów ciemnych, bo one wtedy straszliwie... Um, straszliwie, straszliwie, straszliwie... Mogę tu ugotować? Serio? I co tam idę takie jajko? No nie za dużo. Eee... Kurde, pająki! Tam są pająki. To źle. Um, ale nie lubię takich biomów, bo nic nie widać, jak już się zrobi ciemno. Znaczy, jak się zrobi już taki wieczór. <clears throat> To jest strasznie nie okej. To jest strasznie takie smutne i złe i, i tym gra mnie dobija. Dobra. Niedługo, moi kochani, kończy się zima. I, i to już jest lepsze. Znaczy, taka dobra wiadomość. Czemu ja powiedziałem lepsze? Boże święty, jakie moje słownictwo czasami, znaczy no, czasami, zazwyczaj podczas nagrywania jakoś tak łapie mnie trochę stres. Sam nie wiem czemu. dwieście ileś tam na, nagrań już na necie, a, a zawsze to samo. Ale to jest nawet takie okej. Okay. O nie, nie tak blisko, bo, bo będzie później słabo. Um, jeśli chodzi o, o to, że rozpalę mocniej ognisko. Boże, głos mi się normalnie załamuje, jakbym miał płakać. E, dobra, zjedzmy sobie to. Um, zatrzymmy grę. I słuchajcie, e, ja się teraz tak ładnie napiję herbatki. Mm-hmm. Założę sobie to czuś. <clears throat> No i tak. Um, słuchajcie, zakończymy sobie odcinek z Don't Starve. Mam nadzieję, że wam się podobał. Ja już strasznie długo w to nie grałem. Muszę trochę się przyzwyczaić znowu. Um, żeby tak bardzo nie lamić albo się nie szwendać. Myślę, że w następnym odcinku zwiedzimy dalej sobie ten świat. Kurde, no chciałbym walczyć z tym jeleniem cyklopem, raczej go po prostu rozwalić, bo jest dużo mięska i no nie wiem, tak po prostu mieć to z głowy. Żeby się już nie stresować. Kiedy on przyjdzie, kiedy on przyjdzie. Och, dobra. Ehm, no to co? Trzymajcie się. Cześć.